Jest z nami trener drugiego zespołu, trener Grzegorz Bąk. Dzisiejszy kolejny mecz sparingowy, Szczakowianka Jaworzno, Zagłębie dwa Sosnowiec. Wynik <clears throat> jeden do jednego. Poproszę o komentarz pomeczowy.
Dzisiaj warunki naprawdę bardzo zimno. Boisko też troszkę, troszkę wąższe. Mieliśmy problem troszkę, żeby przedostać się w bocznych sektorach boiska. Dodatkowo straciliśmy bramkę w pierwszej minucie i, no i ta gra mogła wyglądać w naszym wykonaniu troszkę lepiej, ale, ale ja jestem z gry zespołu zadowolony, bo meczu my nie przegrali. Mieliśmy dużo sytuacji, szczególnie końcówka meczu to dużo sytuacji, które powinny zakończyć się bramką, szkoda niewykorzystanych sytuacji. Ale tak mówię, no to troszkę gra nie taką, jak oczekujemy, bo, bo za późno gdzieś otwieraliśmy sektory, e, za późno przechodziliśmy z obrony do ataku i, i przeciwnik miał czas, żeby się ustawić. To też trzeba powiedzieć, grało tu pięciu zawodników, którzy grało kiedyś na poziomie ekstraklasy, bardzo dobry zespół. <clears throat> No i mieliśmy z tym problemy, ale wynik jeden jeden z tak doświadczonym zespołem. No, na pewno nasi obrońcy zdali egzamin. Szkoda tej, tej pierwszej akcji, ale, ale później naprawdę wyglądało to, to dobrze.
Druga połowa chyba troszkę lepsza w waszym wykonaniu. Nie wiem, to kwestia zmiany składu, czy, czy po prostu dostosowania się już do panujących warunków?
No nie, nie, dzisiaj nie było sytuacji, że graliśmy na dwa składy, bo część zawodników gdzieś leczy urazy po ostatnich meczach kontrolnych, ktoś tam jest przeziębiony, daliśmy im wolne. Było sześć zmian, ale, ale wydaje mi się, że może zaklimatyzowaliśmy się z boiskiem, no i też dążyliśmy do tego, żeby zdobyć bramkę, bo, bo przegrywaliśmy i to jest fajne, że, że cały czas to my atakowaliśmy w drugiej połowie, dążyliśmy i byliśmy chętni, żeby, żeby nasze akcje kończyły się bramką. Szkoda niewykorzystanych sytuacji, ale taki wynik e, sprawiedliwy.
Dziękuję.
Dziękuję.